Bardzo serdecznie witam wszystkich przedstawicieli mediów. Jest nam bardzo miło, że stuprocentową frekwencję mamy dziś. Klub Koalicja Obywatelska Lewica chciałby na tym briefingu prasowym ustosunkować się do wczorajszej wypowiedzi, medialnej wypowiedzi prezydenta miasta podsumowującej dyskusję nad raportem o stanie miasta i głosowanie nad wotum zaufania. Szanowni Państwo, osoby publiczne podlegają krytyce. Zarówno my jako radni mamy prawo, a nawet obowiązek oceniać prezydenta, tak też prezydent może oceniać i krytykować nas radnych. To jest normalna rzecz w każdej merytorycznej dyskusji. Niestety każda dyskusja kończy się w momencie, w którym zaczynają się insynuacje. Jeżeli prezydent Ełku insynuuje, że którykolwiek z radnych, choćby z naszego klubu, kupczył stanowiskami w celu zawarcia koalicji, uzyskania pozytywnego głosu, to chcielibyśmy wiedzieć kto, kiedy i o jakie stanowiska ubiegał się u prezydenta. Jeżeli natomiast prezydent Ełku nie jest w stanie tego powiedzieć, tego stwierdzić, to bardzo byśmy prosili, żeby powiedział jedno krótkie słowo: przepraszam. My to naprawdę rozumiemy i przyjmiemy je do wiadomości, uwzględniając, że ta niefortunna wypowiedź miała miejsce pod wpływem ogromnych emocji.
Wczoraj prezydent Andrukiewicz podkreślał, że jest daleki od gier i układów partyjnych, a Ełk powinien być wolny od polityki. Jednak w 2015 roku to dobro wspólne, czyli Stowarzyszenie Prezydenckie, oficjalnie i publicznie namawiało wszystkich Ełczan do głosowania na Andrzeja Dudę. Oficjalnie również popierało kandydatów do parlamentu Prawa i Sprawiedliwości, którzy byli członkami Stowarzyszenia Prezydenckiego. Pan Andrukiewicz jest politykiem z wieloletnim doświadczeniem. Jego wczorajsze wypowiedzi, mam tutaj kilka przytoczonych, przypominały bardziej te z Wiejskiej i z Nowogrodzkiej niż te, które powinny padać w Ełku. Tym samym doprowadził do tego, że w Ełku zarysowała się jasna linia polaryzacji. Podzielił Ełczan na tych, którzy są źli partyjni i ci dobrzy, którzy popierają jego prezydenturę.
Panie prezydencie, proponujemy, żeby jeszcze raz spokojnie pan wysłuchał naszych wystąpień podczas wczorajszej debaty na temat raportu o stanie miasta za rok ubiegły. W naszych wypowiedziach w sposób wyraźny wybrzmiały tematy, które z naszego punktu widzenia są niezmiernie ważne zarówno dla rozwoju miasta Ełku, jak i dla mieszkańców. Chcemy jako reprezentanci znacznej części społeczeństwa ełckiego, żeby głos Ełczan i ich postulaty nie tylko były prezentowane w samorządzie ełckim, ale żeby również były wysłuchiwane, respektowane i realizowane.
Jako radny klubu Koalicji Obywatelskiej Lewicy, ale również jako przewodniczący Platformy Obywatelskiej w Ełku, jestem zaskoczony i zniesmaczony wczorajszą wypowiedzią pana prezydenta dotyczącą m.in. kupczenia stanowiskami. Pragnę zaapelować do pana prezydenta o merytoryczną rozmowę. Proszę zwrócić uwagę na samorządowców z sąsiednich gmin, którzy potrafią dogadywać się z radnymi, mając tych radnych z różnych klubów, z różnych środowisk, jednak dla dobra mieszkańców swojego gminu tak należy czynić. Dlatego apeluję do pana prezydenta o powściągliwość, o obniżenie emocji i o to, żeby spróbować się normalnie porozumieć.
Chciałam jeszcze powiedzieć, że emocje są złym doradcą i chyba wczoraj za dużo tych emocji było. Być może gdzieś uciekły trzeźwe myśli panu prezydentowi. W każdym bądź razie zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Wszyscy jesteśmy przedstawicielami naszych mieszkańców i wszyscy chcielibyśmy, aby Ełk był nie tylko piękny, ale również i bogaty. A jedynie poprzez zrozumienie i szacunek dla siebie możemy osiągnąć ten cel i myślę, że na pewno prędzej czy później to osiągniemy. Także proszę o rozwagę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.